Przywitajcie ich za chwilę brawami. Numer sto dziewiętnaście. Mateusz Garbski. Mateusz Garbski z numer sto dziewiętnaście, wielkie brawa. Tuż za nim numer sto trzydzieści jeden, jest to Sebastian Gołębiewski, brawo! Mateusz Garbski na trzecim miejscu z numerem sześćdziesiątym szóstym. Biegnie Patryk Chrzanowski, brawo! Mamy pierwszą trójkę, piękne tempo, słuchajcie. Brawo, mamy przepiękny, ja to widziałem z tej pozycji, niesamowite emocje. Ja pierwszy Mateusz Garbski. Brawo dla Mateusza jeszcze raz. Piękny wynik. I czekamy na następnych za- zawodników. Czekamy na pierwszą kobietę. I już pierwszych trzech zawodników na mecie. Mateusz, Mateusz jesteś, witam cię bardzo serdecznie, wielkie gratulacje. Jaką obrałeś taktykę na ten bieg? Dwa słowa.
Początek miałem strasznie wolny, biegłem za grupą, cały czas się trzymałem, żeby tylko utrzymać, utrzymać się w grupie. No i następnie po szóstym kilometrze stwierdziłem, że trzeba sprawdzić zawodników tak naprawdę. No i czwórka nas została. No i potem, potem na dziesiątym, jedenastym kilometrze już tylko trójka i tak naprawdę do samej mety biegliśmy, biegliśmy e, w trójkę i na ostatnich pięciuset metrach udało się, udało się zafiniszować porządnie.
Witamy czwartego zawodnika już za chwilę. E, powiedz jeszcze, jak trasa, jak, jak wiatr, czy było trudno, jak twoje wrażenia, jeżeli chodzi o trasę?
Trasa bardzo fajna, kilka ładnych krajobrazów. To kwestia jest tego, że ja czekałem cały czas na wiatr w plecach, który nigdy do mnie nie następował. Z tego jestem strasznie zdziwiony. I, i troszeczkę było pod górkę, nawet, nawet pan rowerzysta czasami nie dawał rady.
Nie wierzę, nie wierzę, Tomasz Białek, gdzie jesteś? Czy to prawda, że nie, pod, nie dawałeś rady pod górkę? No i mamy pierwszy zawodnik, czyli cały czas pod wiatr, tak jak się spodziewaliśmy. I mamy kolejnych zawodników na mecie. Jakbyś pokazał numer e, trzysta pięćdziesiąt osiem.
I czekamy na pierwszą kobietę. Pięciu panów już za nami. Jak słyszeliśmy, trasa e, piękna, piękne krajobrazy. Mamy maj, piękny rzepak na żółto. No ale oczywiście wiatr, wiatr w twarz. I witamy kolejnego zawodnika, szósty zawodnik na mecie z numerem pięćset czterdzieści siedem. Brawo, brawo. Witamy Tomka. Tomasz, gratulacje. E, medal wręcza sam dyrektor zawodów. E, Tomasz Sakuta, bardzo, bardzo. Tomku, gratulacje, świetnie. Jesteś już na mecie. Tomek, jak, jak trasa? Jak trasa, jakbyś w dwóch słowach opisał?
Super trasa, fajnie się biegło. Na wierzchu nawet nie przeszkadzało specjalnie, po prostu wczoraj biegłem zawody i brakowało mi siły na tą dziesiątce. Byłbym czwarty, myślę.
Dobrze, no to może za rok, zapraszamy za rok. Tomasz Białek, bardzo bym prosił tutaj o podejście. Tomasz Białek. Tomasz Białek, bardzo bym go potrzebował tutaj. Tomku. Może Tomek jeszcze jedno kółko postanowił <laughs> zrobić. Tomasz Białek. Sześciu zawodników na mecie, mamy siódmego. I to mój krajanin ze Złotoryi. Adam, brawo dla Adama. Adam, pięknie. Brawo, daj jeszcze, jeszcze kawałek. Witam cię, Adam. Ola Złotoryja, ja również pochodzę ze Złotoryi. Piąteczka, gratulacje. Dobry jest, tak, tak, ja wiem, Złotoryja to w ogóle specyficzne miasto, wspaniali ludzie. Ja tutaj dwa razy nie muszę powtarzać. E, gratuluję, Adam. No właśnie Adam mi zdradza, że Anna Fincer też również ze Złotoryi jest chyba pierwsza, chyba po raz da radę. Adam mi zdradza, że biegnie ex aequo i da radę. Anna po raz trzeci chyba wygra tutaj, tak? Może chce powalczyć po raz trzeci Anna Fincer ze Olaf Złotoryja, a więc czekamy, czekamy. I wbiega kolejny zawodnik z numerem pięćdziesiątym szóstym, a jest to Damian Cabaj. Brawo, Damian! Pięknie, gratulacje. Witamy cię na mecie.
I czekamy na kolejne osoby. O, bardzo proszę, następny, kolejny zawodnik z numerem czterdziestym piątym, Jędrzej Borowiecki. Brawo, Jędrzej! Witamy Cię na mecie. Brawo, brawo, brawo. I witamy kolejnego zawodnika, dwieście trzydzieści dwa. dwieście trzydzieści dwa to jest Kondrat i tuż za nim Robert Kuriata ze Złotoryi, również mój krajanin, Złotoryja ponownie. Gratulacje. Widzę, że uściski z, na rozgrzewce pomogły. Jak tam trasa, powiedz mi?
Trasa wyśmienita. Pięknie wiaterek w plecy non stop. Naprawdę bajka.
No właśnie i tutaj mamy różne zeznania, bo po, po poprzedni, poprzedni zawodnicy mówili, że wiatr był w twarz cały czas i biega kolejny zawodnik numerem dziewięćdziesiątym trzecim. Bartek, witamy Cię bardzo serdecznie na mecie. Numer dziewięćdziesiąty trzeci to Bartek do Worzyński, bardzo, dwieście dziewiętnaście, witamy. dwieście dziewiętnaście to Krzysztof. Witaj Krzysztof, jak tam trasa? Było, było z wiatrem? Cały czas z wiatrem, bardzo dobrze, siedemset osiemdziesiąt siedem. Bardzo proszę, no Arkadiusz Szymarski, trener nasz, tutaj rozgrzewkę prowadzący. No i jak? I jak trasa, czy było z wiatrem?
O, cały czas. Myślę, że trzeba odjąć przynajmniej dodać z pięć minut każdemu.
czterysta dziewięćdziesiąt jeden, witamy kolejnego zawodnika. czterysta dziewięćdziesiąt jeden to Mateusz, dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Witamy zawodnika z numerem dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Jest to Jacek. Witamy cię. Piękny finisz, numer czterysta pięćdziesiąt jeden i siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Brawo. Witamy na finiszu. I jak było, z wiatrem czy pod wiatr, panowie? Z wiatrem czy pod wiatr było?
Różnie, różnie było. Ogólnie fajnie, fajnie.
Fajnie. No przepiękny krajobraz.
Ciepło!
Jednak jest ciepło, tak jak mówiłem, jeżeli gdzie jest zimno, to biegnij szybciej, będzie ci cieplej. Jeżeli chcesz być szybciej na mecie, biegnij szybciej. To są takie rzeczy, które każdy zawodnik już wie. A więc witamy już kolejnych zawodników na mecie. Nadal czekamy na pierwszą kobietę, która ukończy ten e, e, półmaraton. Bardzo piękny finisz. E, przepięknie finiszuje numer sto dziewięćdziesiąt trzy. Pięknie! sto dziewięćdziesiąt trzy to jest... E, Sławek! Brawo, Sławku! Aby każdy tak finiszował! Gratulacje, Sławek! Przepiękna końcówka. Kolejni zawodnicy. Nie widzę numeru, ale brawo! Jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze sto dziewięć, trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Brawo dla Jacka, dawaj, dawaj. Brawa! Triatlon Mietków pierwszy jako e, z... Wy... Przepiękny finisz, no. Chyba jakiś zakład był. Brawo Jacek, przepiękny, przepiękny finisz. Numer dwieście osiemnaście, gratulacje, kolejny zawodnik. Numer dwieście osiemnaście to Radosław, a tuż przed nim Jacek biegł na metę. czterysta pięćdziesiąt siedem, gratuluję. A jest to... No, muszę chwilę. czterysta pięćdziesiąt siedem jest to Bogusław. Gratulacje, Bogusław. dwieście pięćdziesiąt sześć, kolejny zawodnik z numerem dwieście pięćdziesiąt sześć ukończył Dawid. I pojawia się kolejny zawodnik wbiegający na metę, a jest to z numerem sto dwadzieścia sześć. Z numerem sto dwadzieścia sześć muszę odnaleźć moich specjalnych. Tomasz, Tomku, gratulacje! siedemset dziewięćdziesiąt sześć finiszuje. siedemset dziewięćdziesiąt sześć jest to Przemysław. Gra, brawo Przemek. Z wiatrem czy pod wiatr było?
Tak i tak było.
E, bo mówi się, że półmaraton Mietkowski to taki bardzo płaski półmaraton. Czy to jest prawda?
Znaczy, jest tam dwa przewyższenia, ale nie są zbyt takie ciężkie.
Są ciężkie, no dobrze, no dla ciebie nie, ale zobaczymy jak reszta. E, tu masz tablicę, zobacz twój wynik e, oczywiście. E, I coraz więcej zawodników dociera do mety. Nawet mama z wózkiem dotarła, więc e, na strefę.
I wbiega kolejny zawodnik. Jak tu słyszałem obok, że ponoć na wałach jest było najlepiej, bo troszeczkę tylko wiało. E, pięćset dwadzieścia pięć, witamy, brawo. I Tomasz Hadryś, T M T, bardzo dobry wynik, Tomek, dawaj! sto czterdzieści dziewięć Tomasz Hadryś, a tuż przed nim przebieg pięćset dwadzieścia pięć numer. pięćset dwadzieścia pięć, Czesław, gratulacje.
Jedziemy, jedziemy, czekamy!
sto siedemdziesiąt pięć, gratulacje, numer sto siedemdziesiąt pięć to Waldemar, brawo Waldek, ekstra. Piona. I wbiegają kolejni zawodnicy, czterysta dziewięć. I kolejni zawodnicy, trzysta czternaście. trzysta czternaście to, to Kamil, z numerem piątym to Michał biega, trzysta cztery. O, i biegnie pierwsza kobieta. E, tak jak się spodziewałem, jest to Ania, Ania ze Złotoryi. Tak, Anna Fitzner, brawo, brawo dla niej! Ania ze Złotoryi, pozdrawiam krajankę. Ja wam jeszcze kawałek, Aniu, gratulacje. Pierwsza kobieta, Anna Fitzner, Złotoryja. Cześć, gratulacje. I wbiegają kolejni zawodnicy, zawodnicy trzysta sześćdziesiąty trzeci. Z numerem, numerem trzysta sześćdziesiątym trzecim to... I biegnie druga pani, trzysta, numer trzysta trzydzieści sześć. Wielkie brawa dla drugiej pani. Danuta! Danuta, gratulacje, piona. Pięknie, jesteś druga. Czekamy na trzecią panią. I mamy kolejnego zawodnika. Bardzo bym prosił o opuszczenie drogi dobiegowej. trzysta dwadzieścia jeden. Witam cię na mecie. trzysta dwadzieścia jeden to Jak masz na imię? Marek właśnie przebiegł. Gratulacje, Marku. Jak trasa?
Piękna.
Piękna. Tak jak mówi... Trochę ciężka. A, tylko, ale tylko trochę, prawda? No tylko trochę. Słyszę, że dobrze, że nie wiało. Biegnie kolejny zawodnik. Brawo, brawo dla ciebie z numerem czterysta dwadzieścia pięć. I tuż za nim numer sto jedenaście. Piękny finisz, piękna. Pięknie, numer sto jedenaście, czterysta dwadzieścia pięć to bieg tutaj na metę Jacek. Nie, czekamy na trzecią panię, panią. Dziewięć, numerem dziewięćdziesiątym siódmym finiszuje właśnie Grzegorz. Brawo dla Grzegorza. siedemset dziewięćdziesiąty drugi numer to finiszuje właśnie siedemset dziewięćdziesiąty drugi to Jacek. Brawo, Jacku. Gratulacje. czterysta dwadzieścia dziewięć, czterech finiszujących. Jeszcze panowie, jeszcze ostatni. Pięknie, gratulacje. Piękny finisz dwieście pięćdziesiąt. Finiszował tak pięknie Bogusław. Z pięćdziesiątym drugim samolotem wlatuje na metę Jacek! Jacek Traktor Mietków Team, jesteś trzeci, Jacku, w naszej drużynie. Brawo, nie widzę twojego numeru, a więc nie powiem, jak masz na imię, albo sam się przedstaw.
Antoni, Antoni.
Brawo dla ciebie, Antoni, słyszałem, że nie wiało. A więc mamy kolejnych zawodników. Przepiękna atmosfera. Czy już, panowie, czy już jest gorąco i panie? No myślę, że tak. I widzimy kolejnego zawodnika z numerem czterysta osiemdziesiąt trzy. Popatrzcie, ma jeszcze siłę, żeby dać piąteczkę. czterysta osiemdziesiąt trzy to... O, daj mi chwilę. To Andrzej. Tuż za nim z numerem sto dwa to Szymon. Z numerem dwadzieścia dwa to Grzegorz finiszuje. Brawo, Grzegorz. Da- Dajesz, dajesz, jesteś trzecia. Przybiega właśnie trzecia pani z numerem sto czterdziestym siódmym. Z numerem sto czterdziestym siódmym Malwina Gucwa, gratulacje. E, numer czterdzieści dziewięć, pięćset trzynaście właśnie ukończyli. czterdzieści dziewięć to, to Dominik. <laughs> I mamy numer kolejny dwieście dwadzieścia osiem, kolejni, kolejni biegacze finiszują. Czwarta pani biega z numerem czterdziestym siódmym, a jest to Elżbieta Otuszyn. Brawo Ela, brawo, jesteś czwarta, zabrakło troszeczkę, ale super, czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Piąta, przepraszam. trzysta dziewięćdziesiąt, z numerem siódmym kończy Mikołaj. Mikołaj, brawo. sto szesnaście, piękny wynik. To Adam, gratulacje Adam. Numer sto sześćdziesiąty ósmy, numerem sto sześćdziesiątym ósmym kończy Michał, z pięćdziesiątym trzecim kończy Paweł, brawo, czterysta dwadzieścia numer to, o jeszcze chwilę muszę znać. sto osiemdziesiąt dwa, kolejna pani.
Brawo! Ukończył właśnie numer czterysta czterdzieści trzy. I spokojny finisz. Dawaj, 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 końcówka, goni cię! czterysta pięćdziesiąt pięć, dawaj, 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 dawaj! A finiszuje w takim tempie czterysta pięćdziesiąt pięć to Michał, a pięćset sześć tuż za nim to był Adrian. Brawo dla ciebie! I kolejny z pięknym finiszem czterysta siedemdziesiąt finiszuje Zbigniew. I kolejny osoba finiszująca z numerem pięćset trzydzieści, tuż za nim pięćset, numer pięćset dziewiętnaście, pięćset dziewiętnaście to Rafał, a pięćset trzydzieści to e, finiszował Piotr. Tuż za nimi pięćset dwa, pięćset dwa numerem kończy właśnie Michał. Gratulacje, Michał. Przepiękny półmaraton. Kolejna pani, brawo, brawo, sto czterdzieści dwa. Popatrzcie, jak pięknie finiszuje Natalia. Pięknie Natalia. I yy, bardzo proszę, numer sto dziewięćdziesiąt i numer siedemset dwadzieścia osiem. Gratulacje. Mariusz, witamy w czterdziestym drugim. Maciej, brawo, brawo, dwieście osiemdziesiąt sześć. Noah, kolejna osoba z grupy Noah, gratulacje. sto jeden, z numerem sto jeden kończy Edward, brawo Edward, dwieście dwa na metę biega, dwieście dwa na metę biega Dominik. Przepiękne emocje i uściski, gratulacje. Słuchajcie, kolejni zawodnicy za chwilę na mecie z numerem sto czwartym. Bardzo lubię ten numer sto czwarty. Z numerem sto czwartym Sebastian. Brawo Sebastian, sześćdziesiąt trzy. Dawaj, dawaj jeszcze końcówka. Jakub, trzysta dwadzieścia pięć. Piękna pięćset osiemnaście. Przepiękny finish. Pięknie. I pięćset czternaście. I coraz więcej zawodników na mecie, coraz więcej zawodników na mecie. Również bym prosił te osoby, które... Brawo, piękny finish! siedemset dziewięćdziesiąt siedemset dziewięćdziesiąt osiem finiszował tak pięknie. Bartłomiej, sześćdziesiąt pięć. Witamy Cię na mecie. Z numerem sześćdziesiątym piątym to Tomasz, a trzysta siedemdziesiątym piątym już finiszuje. W trzysta siedemdziesiątym piątym finiszował Łukasz. siedemset dziewięćdziesiąt, dawaj, dawaj, masz jeszcze siłę, wierzę w Ciebie, siedemset dziewięćdziesiąt, numer to siedemset dziewięćdziesiąt to Adam, brawo Adam. Do końcówka, dawaj, dawaj gościu, pięćset czterdzieści sześć, z numerem pięćset czterdziestym szóstym kończy Tomasz, brawo Tomek.
czterysta siedemdziesiąty ósmy numer to siedemdziesiąt, czterysta siedemdziesiąty ósmy kończy Marcin. Brawo Marcin! Leci z dwieście dwudziestym, dwieście dwudziestym czwartym numerem. Kończy właśnie dwieście dwudziesty czwarty to Dominik. Brawo Dominik, trzysta czterdzieści sześć. I bardzo proszę, dalej, dalej biegnie czterysta czterdzieści osiem numer Triatlon Miękkich, to brawo Jacek. I kolejna czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Brawo, serdecznie witamy na mecie kolejnych zawodników. sześćdziesiąt dziewięć to zawodnik o imieniu Tomasz. trzysta trzydzieści jeden, witamy Cię na mecie z numerem trzysta i witamy Waldka! Triatlon Mietków kolejny. O, pani Karolina mi umknęła, nawet nie zauważyłem. Pani Karolino, jak trasa? Proszę kilka słowach. Czy...
Było fantastycznie, mówiąc szczerze, na bale na szczęście wiatr boczny był, który nas uratował. <laughs> Wszyscy mieliśmy nadzieję, że właśnie tak będzie, także bardzo pozytywnie.
A tu kolejne osoby i kolejna osoba z Triatlon Mietków tym. Spokojnie, spokojnie, piękny finish czterysta dziewięćdziesiąt cztery. I witamy numer sto dziewięćdziesiąt pięć, popatrzcie, przebiegł cały kawałek z dzieckiem. Gratulacje! sto dziewięćdziesiąty piąty. Dwa medale myślę, że tutaj trzeba dać dla Jasia. Uwaga, dwieście siedemdziesiąty dziewiąty. Bardzo bym prosił o przechodzenie w tylnią część strefy zmian, strefy i opuszczanie powoli tej strefy. Bardzo bym prosił zrobić przejście na metę z numerem pięćset, piękny numer, z numerem pięćset skończył właśnie yy, Rafał, czterdzieści sześć z numerem, witamy na mecie, piękny finish z numerem czterdziestym szóstym przed chwilą ukończył Marcin, sto osiemdziesiątym szóstym właśnie wbiegł na metę Adam. dwieście siedemdziesiąt osiem, kolejna pani z numerem trzysta dwadzieścia sześć, pięknie finiszujesz. trzysta dwadzieścia sześć to... Oj, sekundę, kartki mi się pomieszały. trzysta dwadzieścia sześć to jest Violetta, a trzysta dziewięćdziesiąt pięć tuż za nią, trzysta dziewięćdziesiąt pięć to Kamil. dwieście dwadzieścia dwa, co za numer?